Dopóki ma się jedną drukarkę trzy D, która działa, drukuje tak jak się od niej wymaga, to przymyka się oczy na pewne niedogodności, bo to tutaj jest tylko micro S D, w komputerze mam S D, więc muszę sobie szukać adapterka. Tutaj na ekraniku wyświetlają się tylko niepełne nazwy plików, jakieś tam skrócone, potem tylda raz, dwa, trzy, albo nie segreguję tych plików, czyli wrzucisz G-code'a na kartę pamięci i on jest zawsze gdzieś wymieszany z innymi. No są to drobiazgi, do których idzie się przyzwyczaić i ignorujesz je, dopóki nie trafisz na sprzęt, który no ma je ogarnięte. Artillery Sidewinder X dwa. Przemyślana drukarka w gruncie rzeczy. Bo kiedy otworzyłem karton od tej drukarki, to sobie pomyślałem, no wszystko to samo. Drukarka jak każda drukarka, tyle że ciut większa. Nuda. Parametry tej drukarki to przede wszystkim duże pole robocze, bo tu mamy trzydzieści na trzydzieści na czterdzieści centymetrów w górę. Dużo. Ekstruder typu Direct Drive, czyli bez problemu poradzi sobie z miękkimi filamentami. I tutaj też próbowałem, bo mam takie T P U, z którego nic mi nie chciało drukować. M-, miękkie jest, jak, jak rozgotowany makaron. Dosłownie. Mamy tu podwójną O Z, czujnik końca filamentu, grzany stół z autopoziomowaniem. No więc taka klasyka gatunku w każdej drukarce, która kosztuje w okolicach tysiąc pięćset złotych. Te rzeczy właśnie są. Ale ile ja się nakombinowałem, żeby znaleźć coś wystarczająco dużego, żeby wymaksować tę drukarkę. Ale <laughs> są rzeczy niezbędne w codziennym życiu. Różowa wieża Eiffla i błękitny Big Ben. To jest projekt na miarę możliwości drukarki. czterdzieści sześć godzin bez przerwy. Wydrukowałem też sobie wazonik. Dało się większy, ale po prostu mi się kończył filament. Klucz.
<laughs> Patrząc na te wszystkie wydruki, przypomina mi się wniosek, który wysnułem po kilku pierwszych tygodniach używania drukarek trzy D, że sprawdzają się one idealnie w drukowaniu rzeczy, które taniej i prościej byłoby kupić. <laughs> I z reguły jak się kupi, to byłby jeszcze lepszej jakości. No ale to nie chodzi przecież o króliczka, a o to, by go gonić, nie? Bo w życiu bym nie kupił plastikowego klucza francuskiego, regulowanego, a wydrukować bawiłem się jak dziecko. I ani jednej złotówki wydanej na filament i prąd, żeby ten wydruk się powiódł, nie żałuję. W mocnych dziewięciu na dziesięciu przypadkach jednak tak wielkie pole robocze wcale nie będzie potrzebne. Drukuje się drobiazgi, pierdoły, a coś się w domu zepsuło, a coś się przyda do drona, a coś dziecko chciało jakąś duperelę. I podobne efekty jak na tym Sidewinderze uzyskalibyśmy na takiej malutkiej drukarce jak ten Ender i wydruk byłby tej samej jakości, tylko że na Enderze byłoby taniej, bo ta drukarka pobiera maksymalnie dwieście watów, a tamta siedemset, co przy prądzie za dwa złote, no zaczyna, zaczyna robić jakąś różnicę. Rozmiar tego pola roboczego zaczyna mieć jednak znaczenie wtedy, kiedy drukujesz faktycznie rzeczy użytkowe. Bo tak jak ja na przykład potrzebowałem wydrukować sobie przegródki do szuflady, do mojej skrzyneczki z dronami. No nie było tam przegródek. Były, ale było ich zbyt mało. A że ja mam tam dużo małych rzeczy, chciałem wydrukować przegródki. I one były dość długie. I co się okazało? Na mojej drukarce, którą wtedy akurat miałem w domu, no wchodziła jedna przegródka, pod warunkiem, że ją się ułożyło po skosie. I teraz tak naprawdę niewiele większy, bo o pięć centymetrów w każdą stronę stół spowodował, że zamiast jednej przegrody na stole mieści się ich dziesięć. I tu już dochodzimy do momentu, w którym trzeba sobie zadać pytanie, czy mam wystarczającą rolkę filamentu, żeby wydrukować wszystko, co chcę. Bo jedna przegródka ważąca sto pięćdziesiąt gramów, no to patrzysz na rolkę, starczy. Ale kiedy chciałbym ich wydrukować dziesięć, to braknie mi kilogramowej rolki. To już są rzeczy, o których się nie myślało, problemy, które się nie pojawiały w momencie, kiedy faktycznie ten blat był niewiele, ale jednak mniejszy. Wybaczcie, że będę bawił się kluczem, ale fajnie to wygląda w kadrze, a pewnie lepiej niż miałbym machać. Chociaż nie. <laughs> To też wygląda fajnie. Ja robiłem sobie rower elektryczny i potrzebowałem podłogi do skrzynki. I ta podłoga po prostu nie zmieściła się na żadnej z mniejszych drukarek. Potrzebna była o taka. I tu faktycznie sprawdziła się jak złoto.
Na tej samej drukarce puściłem jeszcze wydruk uchwytu na stacyjkę, który zrobiony był z T P U, z tej kluski. I tu również bez zaskoczenia wyszło za pierwszym razem. No, człowiek by się poprzyczepiał do czegoś, a tak zbytnio nie ma do czego. Bo ten wielki stół w drukarce jest grzany. Do stu dziesięciu stopni Celsjusza rozgrzewa się w około dwóch minut, więc do takich temperatur użytkowych, kiedy drukuję głównie z P L A, no to on potrafi się rozgrzać w piętnaście dwadzieścia sekund. Pewnie głównie dlatego, że pod spodem jest dość dobra i gruba izolacja termiczna. Ok, a ile trwa taki wydruk? Wydruk, który faktycznie maksuje nam drukarkę, który powoduje, że karetka z ekstruderem dochodzi dosłownie na dwa milimetry do <laughs> górnej belki. No jeśli jest skomplikowany tak jak ta wieża Eiffla, to trzydzieści czterdzieści godzin przy warstwie zero przecinek dwa milimetra. I tutaj pojawia się jeden z pierwszych smaczków tej drukarki, tych małych, prostych rzeczy, które sprawiają, że po prostu user experience wchodzi na trochę inny, inny poziom. Po zakończonym wydruku, który trwał prawie dwie doby, ona przechodzi w taki tryb jakby uśpienia. Wiele z tych tańszych drukarek wali wentylatorami, przechodzisz obok drukarki i nie jesteś w stanie przegapić tego, że jest włączona, mimo że skończyła wydruk. Tutaj cichutko. Wydrukowała, gasi wentylatory, wystudza stół, wystudza hot end i sobie grzecznie czeka, aż się do niej podejdzie i ją wyłączy. Jedna drukarka tylko miała fajniej to rozwiązane i to był Artur. O, dia, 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 dawaj tu, chodź do tatusia. Obsidian. Ona się po prostu wyłączała. Kończyła wydruk. Power off. Dziękuję. A mówiłem w ogóle, że to jest bardzo cicha drukarka? Bo to, że ma silent drivery, to już też nikogo absolutnie nie, nie dziwi. Wszystkie drukarki je mają, ale tutaj są one wyjątkowo ciche. Czy w porównaniu do Endera Pro, w porównaniu do Prusy trzy plus, tego Obsidiana, który tu leży na podłodze, Endera dwa, którego mam z tyłu, to ten kolosik, który tu stoi, jest znacząco cichszy. To jest pierwsza drukarka w moim domu, która stoi na poddaszu tak jak reszta z nich i kiedy jest włączona i pracuje, to na dole absolutnie jej nie słychać. Ja mam drewniany strop tutaj i to się wszystko niesie. Można mlasknąć, kichnąć i wszystko na dole słychać, ale tej drukarki akurat nie. A to widzieliście? Pełny port U S B i to ponownie rzecz, która niby niewielka, niby mała, a jak dużo zmienia. Micro S D praktycznie zawsze wiąże się z tym, że trzeba korzystać z adaptera, a tutaj port U S B, no praktycznie rozwiązuje problem. I tak wiem, oktoprinty, sroły, pierdoły.
Ja nie używam, nie potrzebuję, kiedyś może się by to zrobię. Co na nośniku, to na nośniku. Wadę ta drukarka ma moim zdaniem jedną. Wszyscy swoje drukarki modzą i tutaj absolutnie też ta się niczym w tej kwestii nie różni. Można sobie modzić ją jak się tam podoba, ale stół. Stół jest szklany, czego ja osobiście po prostu nie lubię. Dla mnie ideałem, jeśli chodzi o stół w drukarce, jest ta sprężynująca stal. Coś, co możesz zdjąć z wydrukiem, zrobić i wydruk odskakuje. Czyli ponownie, tak jak w Prusie, albo jak w tym nowym Enderze S jeden. Tutaj do tej drukarki można taki stół jak najbardziej zamontować i będzie to kosztowało około pięciu stówek. Co nie jest tanie, ale głównie przez to, że tu po prostu będzie kawał tej stali. Ten stół szklany ma taką delikatną teksturkę i oczywiście przez to się lepiej trzyma, ale utrzymanie tego w czystości to jest niezły wrzód na dupie. Mi tutaj nie do końca jeden wydruk się udał, kiedy tam próbowałem taki pistolecik na kapsle zrobić. Coś było nieskalibrowane, no wtarł mi filament w stół. I mam wrażenie, że <laughs> te wtarte podpory zostaną ze mną już na zawsze. Szorowałem, skrobałem, na ciepło, wodą, z płynem do naczyń, benzynką, próbowałem alkoholem. Nic. To po prostu nie chce odejść. To po prostu, to chyba po prostu wymaga czasu, no. Za rok, może dwa, w końcu pewnego dnia obudzę się z... Ostatnia resztka tego pistoletu odpadła z mojego stołu. Ze szklanego stołu kiepsko się odrywa T P U, trzeba korzystać z klejów, maziać to czymś. Ten stół przymocowany jest na stałe, nie tak jak w starych Enderach, że można było sobie zdjąć klipsy i zdjąć stół. No będzie zabawy ze zmianą tego, zdaję sobie sprawę, ale obawiam się, że mnie to niestety czeka, że nie przeboleję. Bo gdyby tylko ta jedna rzecz, gdyby tylko ten stół był taki, jak lubię bardziej, no to dla mnie dziesięć na dziesięć. W domu lepsza niż Prusa, bo cichsza. Większe pole robocze, czyli w tych, tej jednej czy dwóch sytuacji na rok zrobisz rzeczy, których faktycznie nie byłbyś w stanie zrobić. Cena jest atrakcyjna w porównaniu do Prusy, a jakość wydruków? No przy warstwie zero przecinek dwa milimetra, żeby to jakoś tam szło. Zero zastrzeżeń. Pokazywałem wam smoka? Tu było zabawa, żeby go ustawić. Żeby się wydrukował. A podpór było! No i ponownie wydruk kosztował mi pewnie więcej, niż gdybym poszedł do Toys R Us i kupił takiego smoka. To z twardszego T P U.
Spoko. I jeszcze jeden ostatni aspekt, którym jest oprogramowanie. Dzięki temu, że nie jest to żaden no-name, tylko dość dobra, znana firma, to bez problemu można znaleźć do niej profil w Prusa Slicerze, czyli w moim ulubionym slicerze, w którym no, czuję się może nie to jak ryba w wodzie, ale dużo bardziej komfortowo niż na przykład w Curze. Dzięki temu, że profil do drukarki masz w oprogramowaniu, profil, który dostarczył producent, to nagle okazuje się, że żeby dojść do dobrego wydruku, pozostaje ci tylko jedna zmienna – filament. I tutaj wystarczy dobrać dobrze parametry druku dla tego danego filamentu. Reszta jest ustawiona tak, jak powinna być. Bardzo mocno ułatwia i przyspieszy to uzyskanie dobrych, zadowalających, no tak, zadowalających wydruków. W tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i że czegoś się o tej drukarce dowiedzieliście. Link, skąd ją mam, wrzucę pod spodem. I tyle w tym odcinku. Dzięki i do następnego gumowych wydruków. Hej!